Chit means the science of relationships and how relationships are testing and training you to reach the goal of life.
Więc Chit to jest wiedza przede wszystkim o związkach i jak te związki pomagają was wyszkolić w osiągnięciu celu życia.
If your relationship with the trees and with the animals and with man are not correct, then these relationships by the Chit science will bring about a karmic record.
Więc jeżeli wasze związki z drzewami, ze zwierzętami, z innymi ludźmi są, jakby oceniając po tej cesze chit, niewłaściwe, wówczas one przyniosą pewien taki karmiczny zapis.
It's like the Secret Service. They have a file on many citizens.
To tak jak służby specjalne mają swoje akta obywateli.
So Chit Shakti is the knowledge of all the files.
Więc Chit Shakti to jest taka wiedza o wszystkich tych, o wszystkich tych aktach.
And it is all recorded in the Akash records.
Wszystko to jest zapisane w takim zapisie Akaszy.
And they don't use delete or white ink in that record.
I w tym zapisie Akaszy, w tym zapisie eterycznym nie używają białych korektorów, ani nie używają klawisza delete.
When you're there in the Akash record with anything of your relationship, that stays there.
Więc jeżeli znajdujesz się w tym zapisie eterycznym, to on już wraz ze swoimi związkami, to on już tam pozostaje.
So relationship is very, very important to incorporate in our healing process.
A zatem związek czy związki są bardzo istotne, bardzo istotnym elementem, który należy włączyć do naszego procesu uzdrawiania.
And by universal love, you can immediately learn what are the right relationships.
A za pomocą tej uniwersalnej miłości można natychmiast dowiedzieć się, jakie są właściwe związki.
You remember, if you love God, you love everyone.
Pamiętacie, że jeżeli kochacie Boga, kochacie każdego.
God means the generator of all individual consciousness.
Bóg oznacza taki generator wszystkich innych indywidualnych świadomości.
He's the one who brought all of us together today.
On również przyprowadził nas tutaj wszystkich razem.
Of course, Krishna Kirtan was the instrument.
Oczywiście Krishna Kirtan był tym narzędziem.
He printed the invitation and hung it up over the city.
On oczywiście wydrukował wszystkie zaproszenia czy plakaty i powywieszał w całym mieście.
And he got the room here.
I zdobył to, załatwił to pomieszczenie.
And he got me to come.
I sprawił, że i zaprosił mnie tutaj.
The next element, which you have to know very carefully,
Kolejnym takim elementem, który należy starannie zgłębić,
it is called Ananda.
to Ananda.
And it's the most delicate of all.
Jest on najbardziej takim delikatnym spośród tych czterech wymienionych.
That's why I have left it to the end.
Dlatego pozostawiłem go na sam koniec.
Ananda is the secret code word of love.
Ananda to takie tajemnicze czy tajemne słowo zwane miłością.
Satchit Ananda Vigraha, the personification of love.
Satchidananda Vigraha, uosobienie miłości.
Ananda is the secret hidden within every soul.
Ananda to taki sekret czy tajemnica ukryta wewnątrz każdej duszy.
In the material world, Ananda is manifested in a perverted reflection.
W świecie materialnym Ananda jest przejawiona w taki zniekształcony sposób.
In the material world, Ananda transforms in what we call, oh, I fell in love.
W materialnym świecie Ananda przejawia się, czy jest przekształca się w coś, co nazywamy miłością.
It's very silly, at least in English language. I don't know how it's in Polish language, but it says, I fell in love. And fell means falling.
A więc nie wiem jak po polsku, ale w angielskim mówimy fall in love, czyli jakby upaść czy popaść w miłość.
But why do I fall if I love somebody?
Jeżeli kogoś kocham, to dlaczego mam upadać?
Because it is in the avidya. It is in the realm of lust.
Dlatego, że znajduje się, czy ta emocja znajduje się w sferze awidii, w sferze żądzy.
It's not that love what Ananda is talking about.
Nie jest to ta miłość, o której wspomina Ananda.
But anyhow, even in the perverted reflection, when you love somebody, you go bananas, don't you?
Ale nawet jeżeli w takim, można powiedzieć, zniekształcony sposób, jeżeli kogoś kochamy, to wtedy szalejemy ze szczęścia, prawda?
People, when they feel, I love somebody, I love somebody, ah, feast, huh?
Greatest happening in life.
I wówczas myślą, że to jest największe wydarzenie w ich życiu.
And people love so many things.
I oczywiście kochamy tak wiele rzeczy.
They love the dog.
Ludzie kochają psy,
They love their friends.
kochają przyjaciół,
And they love their culture.
kochają swoją kulturę,
They love their car.
kochają swój samochód.
So many strange loves are there.
Jest tak wiele różnego rodzaju miłości.
Actually, it means attachments.
Tak naprawdę to oznacza przywiązania.
That's why in the material world,
Dlatego w świecie materialnym
Ananda, or the perverted reflection of Ananda, is connected to the greatest deceptions.
Ananda, czy też to zniekształcone odbicie Anandy wiąże się z takim największym oszustwem.
It's very dangerous, this falling in love. It's very dangerous to fall in love.
Bardzo niebezpieczne jest zakochanie się,
Most likely, you're coming just about another huge deception.
bo najprawdopodobniej zostajesz właśnie w bardzo poważny sposób oszukiwany, czy oszukiwana.
The one who told you yesterday she loves you,
Bo kto powiedział ci wczoraj, że cię kocha,
she writes you a letter maybe 1 week or 1 month or 10 years later, she says, I was wrong.
to ta osoba po tygodniu, po miesiącu, czy po 10 latach może napisać do ciebie list ze słowami myliłem bądź myliłam się.
I'm very sorry to tell you that I really never loved you.
I bardzo przykro mi to opisać, ale tak naprawdę cię nie kochałem, nie kochałam.
Then the Ananda becomes heart attack. <gasps>
Wówczas Ananda zamienia się w zawał.
Oh, I cannot tolerate this.
Nie mogę tego znieść.
I don't want to live anymore.
Już nie chcę więcej żyć.
Things like that.
Tego typu sprawy.
And what to speak of the other loves?
A co mówić, cóż wspominać o innych rodzajach miłości.
Even the children, you love them so much.
Nawet dzieci, które tak bardzo kochacie.
And then what happens?
I co się z nimi dzieje?
They go away from home.
Opuszczają dom.
They say, my old woman, my old man, they don't understand me.
Mówią, mój staruszek, moja staruszka mnie nie rozumieją.
I have to go my own way now.
Muszę teraz iść własną drogą.
So in this way, all the anandas from the material world are fragile.
I w ten sposób można powiedzieć, że wszystkie anandy z tego materialnego świata są rzeczywiście bardzo kruche.
They teach you something else.
One uczą nas czegoś innego.
But that ananda which I am talking about,
Ta ananda, którą ja mam na myśli,
it's the culmination of Satchit Ananda, of the perfect relationship in eternity,
to jest Satchidananda, czyli połączenie Satchidanandy, czyli doskonały związek w wieczności.
where you can find that love in such an abundant quantity
Jest to takie miejsce, czy ta sfera, w której można znaleźć tą miłość w tak ogromnej ilości,
that you can figuratively embrace the whole world and keep hugging it forever.
że można w taki metaforyczny sposób powiedzieć, że dzięki temu dzięki tej anandzie możemy objąć cały świat w swym uścisku i trzymać go w tym uścisku na zawsze.
That you discover that your natural relationship with everybody is to love and care for them.
I odkrywamy wówczas, że takim naturalnym związkiem czy relacją z każdym jest to, aby kochać i troszczyć się o innych.
Because your love is so intense
Ponieważ nasza miłość jest wtedy tak intensywna,
that it transforms you into singing and dancing.
że przekształca nas w śpiew i taniec.
Eternal dance.
Wieczny taniec.
The dance of the soul.
Taniec duszy,
To rejoice.
który ma na celu radowanie się.
To rejoice in such a profound way
Radowanie się w tak głęboki, pełny sposób,
that you have absolutely no hankering for any material existence anymore.
że w takim stanie nie ma już więcej żadnej chęci uganiania się za materialną egzystencją.
The love of the fullness, it is called.
Nazywa się miłością pełni.
Om Purnam Purnam Ada Purnam Purnam Purnat Purnam Udakshasya Purnasya Purnamadaya Purnameva Uchachate. That is the first shloka of the Ishopanishad.
Jest to pierwszy werset Ishopanishadu.
It says that whatever emanates from the supreme fullness, it is full in itself as well.
Mówi on, że cokolwiek emanuje z najwyższej pełni, również samo w sobie jest pełne.
And that therefore everything in the fullness of the Supreme, it is finding fulfillment in its very intrinsic faculty. When something emanates from the fullness,
Jeżeli coś, jeżeli najwyższa pełnia emanuje coś,
it finds satisfaction
to coś znajduje zadowolenie
even in the intrinsic particle.
nawet w najmniejszej takiej cząsteczce.
Fullness in love is fullness all over. Is fullness all over.
Pełnia miłości oznacza pełnię całości.
The nature of real love, it is there's no scarcity and there's no limits to it.
Natura prawdziwej miłości nie zna niedoboru, czyli czy jakby niedosytu, nie zna też granic.
It is something which comes directly from the secret of that faith.
I to jest coś, co bezpośrednio pochodzi z tego sekretu owej wiary.
If I believe in your love, I will be ecstatic.
Jeżeli uwierzę w waszą miłość, to wpadnę w ekstazę.
And when you love me, I feel even more ecstatic.
A jeżeli będziecie kochać mnie, to rozwinę jeszcze większą ekstazę.
When we relate to each other, it is even more ecstatic.
I jeżeli będziemy nawiązywać związek, to ekstaza będzie coraz bardziej wzrastać.
And I go to sleep in ecstasy and I wake up in ecstasy.
Wówczas będę zasypiać w ekstazie i budzić się w ekstazie.
Because love has that nature.
Bo taką naturę właśnie ma miłość.
That is Ananda.
I to jest właśnie Ananda.
That is the treasure.
To jest ten skarb.
And that treasure really is something which is available to you.
I ten skarb jest czymś dostępnym.
But you have to agree.
Dostępnym dla was, ale musicie się zgodzić.
You have to open your heart to that Ananda.
Musicie otworzyć serce na tą Anandę.
You have to let it go in and through you to others.
Musicie wpuścić ją do siebie i później przepuścić przez siebie do innych.